Jeszcze raz?
Nie, nie, mikrofon już.
Tu jest coś.
A nie, nie, nie ten. A tutaj jest problem, przepraszam. Dajcie znać, jak będziecie gotowi. Jeżeli potrzebna Wam jest liczba widzów, to trzy tysiące sześćset trzydzieści siedem dzisiaj oglądało to spotkanie z perspektywy trybun. Zaczynamy? Witam Państwa bardzo serdecznie na drugiej części konferencji prasowej po meczu Zagłębie Sosnowiec Unia Skierniewice. Jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Marek Gołębiewski. Dobry wieczór, panie trenerze. Bardzo proszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. No ciężko jest coś powiedzieć. Po bliźniaczym meczu jak z Resovią, niestety. Głupota jednego z zawodników znowu powoduje to, że, że przegrywamy i gdzieś tam dostajemy czerwoną kartkę i potem już scenariusz jest bardzo podobny do tego, co wydarzyło się tydzień temu. Wtorkowy mecz pucharowy chcieliśmy oszczędzić zawodników. Widać było, że e, też gdzieś tam nie mamy, nie mamy tego, tej świeżości we wtorek, ale dzisiaj już zespół wyglądał, na początku mieliśmy bardzo dobre sytuacje, szkoda, że nie strzeliliśmy, ale, ale potem już końcówka, sami widzieliśmy, że, że no to jest, to jest wstyd i, i naprawdę jedyne, co mogę powiedzieć sensownego, to kolejny raz przeprosić kibiców za to, że musieli oglądać Zagłębie w takiej dyspozycji i grające jednego mniej. Także tyle mogę powiedzieć i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania?
Pytanie Łukasz Maj, Zagłębie Sosnowiec. Dzisiaj w porównaniu do meczu z Resovią zmienił Pan ustawienie takie też, jakie było w Krakowie. I co było tego powodem i jak Pan ocenia tą, tą zmianę?
No, zmieniłem ustawienie tylko w obronie, tak? Bo jak widzieliśmy, straciliśmy w dwóch meczach osiem bramek i tylko dlatego szukaliśmy ustawienia piątką obrońców, ale ustawienie w ofensywie było podobne, czyli graliśmy trzy cztery trzy.
Mhm, tak. Dzisiaj jako z powodu czerwonej kartki dla Kacpra Siuty grał w bramce Mateusz Kos. Czy to coś zmienia w hierarchii bramkarzy, czy po pauzie za kartkę Kacper Siuta dalej będzie pierwszym bramkarzem, czy rywalizacja o to miejsce będzie trwała?
No, rywalizacja trwa, ale, ale tutaj, jak pan powiedział, Kacper wraca do nas po, po czerwonej kartce i na pewno podejmiemy decyzję w piątek tak naprawdę, kto, kto wyjdzie, bo, bo chłopaki muszą rywalizować, muszą na treningach pokazać, kto jest z nich lepszy, ale no nie napawa mnie optymizmem to, że, że w trzech meczach straciliśmy aż jedenaście bramek, także no tutaj bramkarze też muszą stanąć na wysokości zadania, jak i obrońcy, także tyle.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, dziękuję za konferencję prasową.
Dziękuję, dobranoc.